W tym filmie przetestujemy sobie podstawkę pod kartę graficzną DeepCool G H zero jeden A R G B, która, miejmy nadzieję, rozwiąże nasz problem z wyginającą się w zlocie kartą graficzną. Zapraszam. Nasz dzisiejszy produkt to podstawka pod kartę graficzną DeepCool model G H zero jeden. Dostępna w trzech wersjach: Black, czyli gładka bez podświetlenia, R G B, czyli z wycięciami i oświetleniem R G B oraz w wersji A R G B, czyli z wycięciem i podświetleniem adresowanym. U mnie w studiu znalazła się właśnie ta ostatnia. W pudełku znajdziemy krótką instrukcję obsługi, dodatkowe śrubki, ucho trzymające kartę, standardowy przewód trzypinowego pięciowoltowego A R G B wraz z rozdzielaczem, przewód A R G B w standardzie Gigabyte, plastik zwiększający naszą podstawkę oraz samą wieżę trzymającą. Standardowo wieża podtrzymująca wygląda w następujący sposób, wykonana z metalu, wykończona plastikową stopką oraz wycięciami skrywającymi mleczny plastik z małą listwą ledową. Producent deklaruje jej nośność aż do pięciu kilogramów. Plastikowe przedłużenie wieży, które dostajemy, dodatkowo służy obudowom, których zasilacz jest na dole, ale odkryty, czyli obudowy bez piwnicy. Właśnie wtedy nasza podstawka musi być wyższa. Sam element podpierający kartę to również metalowa konstrukcja z gumowym wykończeniem. Dzięki zastosowaniu tego grzebienia na wieży oraz podwójnych otworów montażowych, dostosowanie wysokości elementu podpierającego odbywa się w trzech skalach, co trzy i trzy, sześć i siedem oraz dziesięć milimetrów. Wysokość podpórki to sto sześćdziesiąt trzy milimetry bez podwyższenia i dwieście sześćdziesiąt siedem z przedłużką. Montaż w obudowie to banalna sprawa, wystarczy wybrać odpowiednie miejsce, następnie oderwać od spodu zabezpieczenie taśmy dwustronnej trzy M, przykleić, ustawić odpowiednią wysokość elementu podpierającego. Zostało tylko wpiąć przewód zasilający do odpowiedniego złącza A R G B na płycie głównej lub kontrolerze i to wszystko. Od tej pory nasza karta graficzna przestanie wyginać się w zlocie, co niewątpliwie posłuży nie tylko jej, ale i samej płycie głównej. Przy okazji ozdabia wnętrze obudowy eleganckim wyglądem, ale i w tej wersji dyskretnym podświetleniem A R G B. Dodatkowo oczywiście na plus jej solidne wykonanie, jak i szereg regulacji, tak aby każdy mógł dopasować ją do swojej obudowy. Gorąco polecam. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych moich filmów.